Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra. Witam was w kolejnym odcinku z gry Overcooked 2 wraz z moim synem.
Witajcie, witajcie, to znowu ja, piękny Badmił, tu dziś wam zapodam.
<laughs>
Coś mi nie wyszło.
No coś ci nie wyszło chyba. Ale co odcinek to widzę, że masz lepsze pomysły. Dobra, co? No to jedziemy do kolejnej mapki. Zobaczymy, jak pójdzie nam dzisiaj. Co i jak. Dziś jakaś droga będzie, także...
Chińczyk na drodze. Chińczyzna na drodze.
No, powiem ci, że nie jest dużo. 460. Aha, dobra. Daniel, to zostań tu i krój se to, co potrzebujesz. A ja idę już nieść to, co nam trzeba. Dobra, ja czekam na rybę, bo musimy mieć dwie ryby.
Ej, to idź ty tam i będę rzucał do mnie, bo tam da radę tam da radę dorzucić.
Czekaj.
Do połowy.
Ale po co mi jest ten ryż, jak ja muszę mieć ugotowany ryż?
To ja mam ugotowane dwa.
A czekaj, a gdzie jest... Dobra, tu jest ryba. Ja już kroję rybę. Jedną.
Ogórka, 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 ho, hej, ho.
Aha, a ryż trzeba ugotować.
Ej, podoba mi się ta mapka, strasznie.
No, powiedzmy, że fajna, ale...
Nara. Ja pierniczę, mnie potrąciło.
Dobra, to czekaj, teraz tak. Ryż. Daniel, może ty będziesz wydawał.
Dobra. Czekaj, bo teraz ryba z samą rybą. Susia. Teraz ryba sama idzie.
To przynieś mi rybę, jak już będziesz miał tam.
Czekaj, lecę.
Ja mam tutaj... Czekaj, ten ryż jest ugotowany? Tak. Dwa ryże mam. Ugotowane, prawie.
Masz rybę. Szybko krój, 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 krój. I szybko na talerz.
A gdzie masz talerz?
Uważaj, ryż.
Musiałem wyrzucić rybę.
No co za goście?
Mam. Wkładam... A nie mogę włożyć ryby do tego? Ale dupa.
Jak ty to mówisz?
No to co ja... Gdzie mam tą rybę wsadzić?
Czekaj.
To ja rybę kładę tu. Skrojoną. I idę po talerze, przecież ja talerzy nie mam. Minuta została, Daniel.
Co?
Jeszcze mnie potrącił. Umarłem.
<laughs> Wiem, podoba ta mapka.
<laughs>
Słyszę. Słyszę to ta. Idzie Daniel z rybą. A bo ty ryby nie miałeś. O kurka. Dobra, wydajemy co leci.
Czekaj, ja lecę po rybę. Zrobimy jeszcze to. Połóż to!
Ja to muszę... Tam jest drugie! To trzeba szybko wydać. No i odjęli no.
Idzie z rybą, idzie.
Talerz szybko.
Idzie z rybą, idzie. Lecę. Idę wydawać.
Suń się, bo samo... Bierz krewetkę! A nie ma.
A gdzie jest?
Nie wiem. A ja krewetkę miałem pokrojoną do wydawki.
O, powiem ci, że tu jest...
Trudno będzie, ale dobra.
Ale mi się też podoba.
No, zarąbista.
Jest trochę trudna, no musimy się ugadać tak. Jeden musi nosić, drugi musi składać. Chcesz kroić i składać, czy chcesz nosić?
Kroić i składać.
Okej. Ja ci będę pomogł, bo ja będę przychodził z tej strony.
Dobra.
Dobra, to ja idę od razu. Ty se ściągaj tam ryż, od razu wkładaj do tego.
Nie, tak.
Idzie kalmar, czy tam nie wiem, co to jest. To ja idę od razu to wydać.
Od razu, dobra.
Ty masz tak, ten.
Talerze od razu przyniosę z tamtej strony.
Rybę niesę, bo mam, jest jedna sama ryba. A gdzie ja tą rybę wziąłem? Przez... Boże święty, znowu mnie potrąciło.
Patrz, co ja robię, jestem mistrz kuchni normalnie. Biegam jak poparzony. Pa.
A czekaj, tu się gdzieś... Ja właśnie... A jest! Wiem już, na którym przycisku szybciej gonię.
Ja
Ja wydaję samą rybę, okej.
ale by mnie potrącinęło. Rybę, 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 rybę.
No, jest. Rybę masz na tym. Skrojoną masz jedną. Tu jest druga przyniesiona. Aha, poszłeś po talerze.
No.
Dobra, to idzie tak. To...
Jest, lecę jeszcze po drugą. Tam masz u góry.
Czekaj. Aha, ryżu nie można dać do tego.
Zostaw.
To trzeba było mi zostawić. Daniel, ale czemu ty idziesz stamtąd tu, jak ty miałeś zostać tu i kroić?
Teraz rybę bierz. Nie wiem. Rybę bierz.
O matko bosko. No i tak jest z tobą się właśnie dogadywać.
Rybę bierz szybko, krój tam u góry ją masz. No! Ja idę na pasy. Dobra, nie, ja idę na pasy.
Co ci te pasy dadzą?
Nie wiem, próbuję.
Po co ja tu w ogóle idę, jak ja mogę od tej strony? Patrz, jak szybko myjemy. Pyk, pyk.
A.
Ryż! Masz ryż? Gotujesz ryż?
Siema. No. A on z ogórkiem idzie? Mam ogóra.
Tu mam rybę już. Kalmara mam. Jest. Spieprzaj mi, gościu.
Auto mnie potrąciło z gotowym daniem.
A mnie pieszy. Lecę. Tam masz, Daniel, przygotowane już.
Co?
A wydajesz to już?
No.
No ja myję talerz.
Rybę, rybę, to talerz po rybę. Ja sobie tu już zresztą poradzę.
Tu jest ta kamarnica, czy jak to się nazywa.
Rybę szybko wydajemy na ostatnie danie. Tutaj na to.
Proszę bardzo.
Szybko lecisz z tym. Albo dobra, nie ty, bo ty już.
Ja mam jeszcze ten. Ty, ja jeszcze wydam tego. Uważaj. Ja jeszcze wydam.
16 sekund.
Nie! Ale chciałem z tym, zdążyłbym.
Potrąciło cię.
A zdążyłbym.
Mamy dwie gwiazdki. Lecimy dalej.
Ale ja bym jeszcze powtórzył raz. Mi było fajnie.
Dobra. Ale moim zdaniem tutaj... O ty, pa, mało nam brakło.
No.
Mhm.
Powtarzamy?
No i patrz, wszystkie zamówienia dostarczyliśmy, a ani jednego nam nie dostawia.
No, widzisz?
No dobrze szło, gramy.
<clears throat> Ty od razu pamiętaj, jak jesteś tam,
To biorę od razu ryż i pakuję.
wkładaj od razu ryż, bo musi się gotować. A rybę no kroisz i wsadzasz od razu do dania.
Dobra. 3, 4.
Powodzenia, synuś.
Pa, jak lecę. Pa, lecę.
Jo, jo, jo. Od razu biorę
A ten już sam.
kalmara. Nie! Przepchnął mnie skubaniec, a rybę chciałem. Wkurzają mnie ci przechodnie. Jasny gwint. Idę wydać. Rybka.
Nie do tego, nie do tego.
No to tu jest rybka.
Wydawaj tutaj. Aha, dobra, nie, bo on już ogórka ma. Czemu trzeba? A ryż no! Leci.
Nara.
Kolejne danie.
Talerze.
Dobra, ryż jest gotowy, czy to nie jest jeszcze gotowy?
Ja mam tego.
Talerz masz?
Wydaję już.
To mi szybko talerz. Mi szybko talerz, talerz, talerz i wydaj, bo
Masz tam talerz, chyba trzeba umyć.
nie ma.
I co wydajemy?
Kładź go tutaj szybko.
Czekaj, bo ja mam jeszcze tego.
Ale to nie jest nieważne, chodź tu szybko.
Ja mam jednego tego. Gdzie ja to mam położyć?
No nie wiem, kładź byle gdzie i chodź tutaj mi pomóż talerz.
No i co?
Kładź pod rybę.
Proszę bardzo.
I szybko ten.
No.
Dawaj.
Ja muszę tego kalmara wydać, czy co to jest.
Czekaj, teraz ryba.
Tu mam już ogórek.
I ryba.
I ryż.
To ryż już jest. Tu na dole chodź.
Nie wiem, co to żem zrobił. Ogórek i ten. Ja biorę kalmarnicę, bierę, bo mam pustą tego.
Tutaj masz ryż szybko. Ryż na dole.
Nie. Uważaj, bo jadą. Szybko, szybko, szybko talerz. Uważaj. Dobra, przemknąłem.
Wydajesz?
Wydałem.
Talerz. Ja nie pamiętam, na czym ja szybko ten. A dobra, na alcie.
Musimy wydać jeszcze, Daniel, coś.
Dwie ryby. To dawaj ryby. Zrobimy je w 35 sekund. Ale dobra, mamy dwa talerze.
Wiem, bo umyłem, ale czekam na rybę. Jest.
Dawaj.
Poszło.
Nie, mamy mniej niż przedtem.
305.
Mamy mniej niż przedtem.
Ale czemu?
Bo teraz nam odjęli jedno danie.
Tak?
Mhm. Za późno żeśmy wydali. To było to najdłuższe, to co teraz mamy.
No ale to nic.
Widzisz? Widzisz jedno zamówienie.
No. No nic i lecimy dalej. Czyli za drugim razem jednak poprawiny się udał. <laughs> Tak jak ostatnio nazwałem odcinek poprawiny, bośmy cały czas poprawiali.
No.
<clears throat> No.
A czekaj, ja już nie...
Znowu tratwa.
A czemu to jest na ziemi?
Dobra, jedziemy, jedziemy. Dawaj, dawaj.
Ale nie, czemu ta tratwa jest na ziemi?
Jedziemy. Teraz się trzeba dogadać, jak znowu to robimy.
Co to jest? Co to jest?
Czekaj, bo nie wiem, nie widzę.
A? Ja pierniczę, dobra, siema.
Dobra, ja mam sałatę.
Ja muszę kroić i ci rzucać.
A gdzie jest wydawka?
Masz. Wydawka jest u mnie. Jak zrobisz danie, to musisz je tutaj podać. A jak wpadnie do kosza, to wiesz co będzie.
Masz. Aha, ty... Aha, kurczaka się ten. Co tam jest? Sałaty nie mam.
Trafiłem! Nie, bo ja już sałatę samą wydałem.
Dobra, okej. Krój dalej, krój dalej, Daniel. Bo no, na razie mamy same mięsa.
Proszę bardzo, złap szybko. Frytki mi się już robią. Jest sama sałata.
Łap.
Tylko to tak, to dobra, sałata ci.
Ja nie mam zmywaka. Fajnie.
Ja mam zmywak.
Fajnie.
Masz pokrojone mięso. A, ja muszę usmażyć.
I tata szybko warzywa i owoce, i warzywa i owoce. Owocuje są mi. Mam dwa talerze.
Już.
Dawaj mi tutaj te dania. I szybko te dania, co ty tam masz.
Czekaj, ale na co ci dam, jak nie mam talerza?
Nie dorzucisz. <coughs> Mam dwa. Jakby mi je wcześniej podał, no to bym już wydał. Dawaj mi szybko te dwa dania.
Talerz mi daj. Ja muszę... Dwa talerze tu masz.
Aha. Nagle takie spadam z talerza.
No, dawaj. No, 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 no.
Łap tam, łap tam! Szybko podawaj. Nie razem!
No to masz razem.
Ja. No i...
Drugi talerz mi podaj. Wydamy sałatę z pomidorem. Albo samą sałatę.
Ciekawe jak.
Smażę frytki. Masz talerz? Jestem tu. A co to, nie przypłynie ta tratwa?
No i co? Nie.
Nie dasz rady rzucić talerza, nie?
Nie.
Jest, jest. Dawaj, kładź, szybko.
Szybko, frytki, frytki!
Proszę bardzo. Ty, to ja ci od razu pełną sałatę i ściągaj sałatę i pomidora i będziesz miał do wydania.
A ja fajnie, ja talerza nie mam, a ty masz zmywak.
Ty masz brudne te talerze.
No to ci daję.
Dawaj szybko, szybko dawaj. Odjęli nam.
No co z tego? To będziemy mieli więcej odjętych.
Masz ten pomidora i sałatę, to zaraz ci dam tego. Jeszcze sałatę skroję.
Dawaj za te talerze szybko!
Czekaj. Pyk.
Ej, patrz, ile nam odjęli przez ciebie. Czekaj, podpływają. Szybko tutaj, tu, tu.
A chycisz tu stąd?
No.
To chytaj tu szybko, bo ci ten kładę, sałatę ci kładę tu na końcu.
Czekaj.
Talerz masz? Szybko myj mi talerz.
To ty się ściągnij tamten.
No i odpływamy. Niepowtarzane.
No, mi się wydaje, że będziemy musieli, bo jak nie będziemy mieć gwiazdki, to nie odblokuje się na kolejna mapa.
A my będziemy mieli jedną. Albo dwie? No coś takiego. Nie, 250 chyba było bodajże na dwie, albo 260. Ty się grubo mylę.
2 punkty, Daniel, brakło. <laughs> Dobra, robimy. No musimy patrzeć po prostu, co i jak. Ty masz tak. Ty masz mięsa. To skrój mi i rzuć.
Jakie mięsa? Frytki.
A kurczaka skąd masz?
Co?
Przecież
Przecież tam mała tratwa obok nas było.
Daniel. Dobra, ja się skroję już za ten czas sałatkę i fryteczki idą do smażenia.
<laughs> Jakby to wpadło do kosza.
Dobra, raz frytki, raz ten. I raz sałata. Podaję ci sałatę, Daniel, szybko bier.
Salata.
Zbieraj.
A jemu się frytki padzą, a jemu się frytki padzą.
Proszę bardzo.
Siema.
Patrz, widziałeś?
Dawaj szybko pomidora i sałatę.
Masz sałatę.
A pomidor? A fajnie, łap go szybko, łap go!
A, ja ci mogę rzucić przecież. Dobra, masz sałatę.
Ej, ciekawe co mi z niej.
Talerze brudne.
Co?
Brudne talerze.
Mógłbyś pomidora dać.
Proszę bardzo.
Maje, dara, daje, daje. Gdzie jest talerz?
Myję.
A tutaj, dobra.
Masz talerz. Wydawaj tam już coś. Myję ci następny, zaraz ci przyniosę.
Pomidora, pomidora szybko.
Idź.
Rzucaj mi pomidora, rzucaj mi pomidora.
Już, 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 już. Proszę bardzo.
Jesteśmy wege.
Dobra, sałatę se skroję, żeby mieć. Daniel, potrzebuje ten.
Co, kurczaka?
Rzuć mi kurczaka. Sałata idzie jakby co. Kurczak się smaży.
Talerze.
I ten.
Talerze. I szybko kurczaka z talerzem.
Nie wiem, czy to się... Dobra. Same frytki do mnie. Kurczaka potrzebuję. Gdzie jest kurczak?
Masz go tam przy... A, czekaj, już.
Mam frytki. Idzie sama sałata.
A gdzie ty patrzysz w ogóle, chłopie? Ja ci tego narzucam, bo tyle nam tego trzeba.
Ja sobie myję talerze.
Właśnie.
Wydaj se sałatę, jak masz tam.
Ja ci tutaj dałem jeszcze talerze. Weź ściągaj tam rzeczy.
Idziesz z ziemniakami?
No. Jeszcze tam masz jedne ziemniaki, szybko wkładaj mięso.
Proszę bardzo.
I teraz szybko talerz. Masz tam jeden, masz tam jeden.
Talerze nie mam.
Masz tam jeden.
No to wiem, że mam jeden. Ja ci od razu rzucam sałatę i pomidora.
Niech podpłynie szybko twoja tratwa do mnie. Uważaj! Czekaj, czekaj, nie stawiaj jeszcze. Zanim to podpłynie, dobra, postaw, no postaw to tam. No. No kładź!
I od razu masz tam no ściągaj to szybko. Wydawaj. I tam masz skrojoną sałatę i ten. Masz talerz?
Nie.
No to dawaj szybko umyję.
Daję.
Bierz talerz.
Szybko drugi.
A co mi teraz z tego?
Szybko. Popłyniesz to szybko.
11 sekund. Zdążymy?
No.
Szybciej, że zbliży się. Nie zdążymy, patrz, nie podpłynie. Nie, nie dałem rady.
Dobra. Ale mamy 3 gwiazdki.
Gdzieś?
0,5. Znaczy 0,3.
No, jednak poprawimy część druga. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Tory znowu.
I pa!
A, tosty. Twoje ulubione tosty.
Pa!
Dobra, jedź.
Czekaj, co tu?
No to jedziemy. Ciekawe, co tu się będzie działo.
O kurka!
Gdzie ja jestem?
Patrz, jak tańczy ma zapiernicza.
Burgery? A czekaj.
Siema.
To zostań tam.
Siema.
A
Jestem ciekaw, W jednego. Patrzaj na to.
Daniel, idź tam składaj burgery.
Ała! Mój łeb.
Po co mi ten ser?
Nie wiem, rzuciłem ci go.
Mięso mi musisz rzucić? Nie, a jak ja tam mogę przejść?
No, po taśmie tam gdzie ja. Aha, fajnie, taśma się odwraca.
Boże, ten wyrzucił mięso.
Do pojęcia.
Ale to trochę do dupy, bo są tylko dwie krajalnice, a to tylko z jednej strony. Aha, i ja muszę znowu naokoło, żeby iść smażyć. Smażę mięso.
Siema. <laughs>
Nara. Masz talerze?
Nie. Talerze są tam przy wydawce.
Cuj się. Bułka.
Siałata.
Mięso.
Siałata. I narota.
Ty, tu bokiem można przechodzić.
Gdzie?
Tu.
No wiem.
Masz tam mięso już usmażone. Z boku ci dałem. O, wpadłem do bagna.
No ciekawe co mi z niego. Ciekawe co mi z niego. Ciekawe co mi z niego.
Co tam idzie teraz?
Serek.
No to ser, dobra. Następne idzie z sałatą. Sałata i mięso.
Ja ci tam szybko ser kładę.
Ale to rzuć mi!
Niech pojedzie. Masz. Szybko wydawaj.
Pięknie. Ja już to tak, bułkę sobie przygotuję.
Leci.
Ale to czekaj, ja się zastanawiam, czy to tak trzeba rzeczywiście grać?
Fajnie.
Czekaj, bo się zmieni chyba te. Trasa się zmieni.
A ja jadę, jadę, jadę do... No a!
Tak, zmieni się.
Widziałeś to? Ej, ale ty to widziałeś?
Ja lecę po drugie mięso. Daniel, drugie mięso.
Czekaj, bo ja nie wyjść nie mogę.
Dobra. A. <laughs>
Siema. Powinien w drugą stronę bieg.
Nie dam rady. Ale po co ty? Daj mi to mięso tu szybko.
Czekaj, ja lecę. A bo tu jest patelnia. Trafiłam.
Patrz, tu się da rady przejść. No, szczerze. Tu masz już jedno, ten.
Fajnie, talerzy nie mamy.
Gdzie jest zlew?
U mnie.
Już ci daję.
Nie wydamy nic więcej, nie?
Nie, może jeszcze coś się uda. Jakbyś tak szybko jedno mięsko usmażył, które ci tam rzucę, łapaj. Ja go berwał.
Smaży się. Przygotuj sobie wszystko.
Czekaj, bo ja muszę jechać.
Dobra, idzie ten...
Jadę.
Idź sobie umyj talerz, bo idzie sama...
Właśnie, a po co, że przyszedł?
Przecież dałem ci tu.
Dwa? To ja wracam szybko.
Bierz ten talerz szybko.
Kładź! No kładź tu to mięso!
Masz. Koniec czasu, 196. No niestety nie poszło nam, no. Można powiedzieć. <laughs> Ale powiem wam tak, że no, z odcinka na odcinek, z mapki na mapkę jest, powiedziałbym, coraz trudniej. Każdą mapkę trzeba po prostu raz zagrać, żeby potem można było do niej wracać i wiedzieć już, jak ją ogrywać i tak dalej. Ale to nic. Dziękuję za to, że byliście. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się.
Cześć!